¡Qué barbaridad iba a hacer!
Mauro znalazł się w potrzasku. Chce zakończyć swój związek z Humildad, jednak nie znajduje sposobu na powiedzenie jej o tym. Na dodatek Teresa, w której się zakochał, nie chce go znać. W trakcie spotkania zaaranżowanego przez Felipe nauczycielka prosi inspektora, by nigdy więcej jej nie szukał. Obawy Leonor spełniają się. Maximiliano otrzymuje anonimowy list z pogróżkami. Powodem jest list do dyrektora gazety, w którym ujawnił oszustwa doktora Malii. Susana nakaza Leandro, aby dotarł do Victora, aby przekonać go, aby przyszedł do jej pracowni krawieckiej i przeprosił ją, ale mężczyzna, po odkryciu strasznych kłamstw matki, postanowił stanowczo się z nią uporać. Pomimo wysiłków i nalegań jej guwernantki, Cayetana nie będzie miała odwagi wyjść z domu. Ursula zrozumie więc, że Fabiana jest odpowiedzialna za cierpienia swojej pani i będzie kontynuować śledztwo, zwłaszcza gdy zauważy, że również służąca jest bardzo smutna i zgorzkniała. Cayetana dostaje kolejnego ataku. Wyjmuje z szuflady nożyczki i przykłada do brzucha. Ursula wbiega do salonu i w ostatniej chwili powstrzymuje ją przed wyrządzeniem sobie krzywdy. Trini jest gotowa oddać Fabianie swoje oszczędności, jeśli zdecyduje się opuścić Akacjową. Guadalupe próbuje odwieść Fabianę od tego pomysłu. Celia wypytuje Ursulę o stan zdrowia Cayetany.